Panie premierze, powiedzieć można o panu bardzo wiele i najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie można o panu powiedzieć absolutnie nic dobrego. A szkoda, bo jednak rządzi pan moim krajem, niestety. Powiedzieć, że jest pan najgorszym premierem w historii Polski, to jak nie powiedzieć nic. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce mówi pan, że pakt migracyjny powinien zostać odrzucony, a Zielony Ład zrewidowany. Tymczasem jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zatwierdza pan w uzgodnieniach z Danią i Cyprem szybkie wdrożenie paktu migracyjnego i Zielonego Ładu. Jest pan wielkim przeciwnikiem imigracji, a w dwa tysiące czternastym i piętnastym roku razem z Angelą Merkel zaprasza pan imigrantów do Europy. Za pana rządów powstał Nord Stream dwa i to pan był zwolennikiem resetu z Rosją, a teraz pan udaje wielkiego wroga Putina. Wreszcie, gdy był pan przewodniczącym Rady Europejskiej, nie zrobił pan dla Polski absolutnie nic. I jedyne, co panu wyszło, to Wielka Brytania z Unii Europejskiej. I tak się zastanawiam, czy ma pan chociaż jedną swoją prawdziwą twarz? Jest pan politykiem memem, z tą różnicą, że memy są zabawne, a pan jest niebezpieczny.
Time is up.
I po, znając pana, po polskiej, po polskiej prezydencji chciałabym, żeby dał pan Polsce święty spokój.
Time is up. Time is up. I do not.
Szanowni Państwo, jestem pełna podziwu i szacunku dla wszystkich, którzy walczą ze skutkami straszliwej powodzi na terenie Polski oraz innych państw Europy. Serce rośnie, gdy przy tak straszliwej tragedii dotykającej wiele tysięcy ludzi są tacy, którzy niosą prawdziwą, bezcenną pomoc poszkodowanym. Dziękuję wszystkim służbom, strażakom, policjantom, wojskowym, organizacjom charytatywnym, harcerzom i każdemu człowiekowi dobrej woli. To jest niesamowite, jak dużo jest w nas solidarności i bezinteresowności w tak trudnych momentach. Jednak nie wolno nam zignorować przyczyn tak strasznych wydarzeń. Nie możemy przejść obojętnie wobec szkodliwej agendy, którą, fors- którą forsują politycy i aktywiści pseudoekologicznych organizacji. Wiceminister klimatu i środowiska w polskim rządzie, pani Urszula Zielińska, powiedziała: w dobie zmiany klimatu i postępującego problemu suszy inwestowanie w zbiorniki zaporowe niszczące przyrodę jest w naszej ocenie najgorszym możliwym rozwiązaniem. Ta kobieta współrządzi Ministerstwem Środowiska w Polsce, a u jej boku stali ekoterroryści, którzy przez lata torpedowali pracę nad zbiornikami retencyjnymi, promując naturalne rozlewiska i efekty tego właśnie obserwujemy na południu mojej ojczyzny. Nie pozwólmy, by pseudoklimatyczna polityka ekoterrorystycznych organizacji była ważniejsza od zdrowia i życia ludzi. Nie dajmy się ogłupić zielonej propagandzie. Ci, którzy forsowali szkodliwe pomysły narażające bezpieczeństwo ludzi, powinni stanąć przed sądem. Dość partaczy u władzy i opamiętajcie z tym, się z tymi kredytami dla ofiar powodzi.
Dziękuję.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Izbo, to nie jest czas na uprawianie polityki. W tej chwili ta debata została zainicjowana również przez polską delegację, także po to, żeby tym osobom, które zostały poszkodowane w ostatnich dniach na terenach, na których rząd ogłosił klęskę żywiołową, udzielić pomoc. Robimy wszystko. Ursula von der Leyen będzie za chwilę w Polsce i apelujemy o uruchomienie unijnego mechanizmu obrony ludności. Jest pani posłanką do Parlamentu Europejskiego. Proszę się skupić na pomocy Polkom i Polakom, a nie na propagandzie, na indoktrynacji i na dezinformacji.
Thank you. Please, please, please. Please not.
Minister waszego rządu zapowiedziała, że udzielicie kredytów, nisko oprocentowanych kredytów dla ofiar powodzi. To jest niemoralne, to jest nieodpowiedzialne z waszej strony i pani Hennig-Kloska powinna podać się do dymisji. Odpowiadacie za to wszystko. Blokujecie inwestycje strategiczne dla Polski, dopuszczacie pseudoekologiczne organizacje do rządu, do Ministerstwa Środowiska i ulegacie wpływom pseudoekologicznego lobby. I między innymi to, co się działo, stało właśnie, jest wynikiem waszych szkodliwych działań i wieloletnich zaniedbań. Myślicie, że jak Donald Tusk pojedzie i sobie zrobi teatr na tle ofiar powodzi, to będzie wszystko załatwione? Nie, to tak nie działa.
Thank you. Thank you.
Dziękuję.
Thank you.
Pani Przewodnicząca, szanowni europosłowie, Pani Urszulo, najwyższy czas, by ktoś wprost Pani powiedział to, co o Pani myśli zdecydowana większość Europejczyków. Wybranie Pani na stanowisko przewodniczącej Komisji Europejskiej w poprzedniej kadencji było ogromnym błędem i niektórzy do dzisiaj mają kaca po tej decyzji. Jest Pani twarzą Europejskiego Zielonego Ładu, który niszczy europejską gospodarkę i rolnictwo, który prowadzi do tego, że z Europy robi się gospodarczy skansen. Jest Pani twarzą wszystkich unijnych klimatycznych wariactw, które prowadzą do tego, że my, Europejczycy, stajemy się coraz biedniejsi. Wreszcie jest Pani twarzą paktu migracyjnego i zwracam się do Pani jak kobieta do kobiety, jak matka do matki. Jak Pani nie wstyd promować coś takiego jak pakt migracyjny, który prowadzi do tego, że miliony kobiet w Europie i dzieci czuje się zagrożonych na ulicach swoich własnych miast. Odpowiada Pani za każdy gwałt, za każdą napaść, za każdą tragedię spowodowaną napływem nielegalnych imigrantów, bo to Pani tych ludzi zaprasza tutaj na teren Europy. I za to, co Pani robi, za to, co Pani robi, powinna Pani trafić do więzienia, a nie do Komisji Europejskiej. Pani obecność na stanowisku szefowej Komisji Europejskiej to upadek, dalszy upadek Unii Europejskiej. I wie Pani, co myślimy o Pani Europejskim Zielonym Ładzie? Oto. Wie Pani, co myślimy o pakcie migracyjnym?
All right.
Oto. Nawet Pani nie patrzy w moją stronę.
All right. Time is up.
Wstyd. Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej, lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz i wszystkim żołnierzom, którzy w tym momencie bronią wschodniej granicy Unii Europejskiej, powinna się Pani kłaniać w pas.
Dov'è? Time up.
Dziękuję.
Za głos. Szanowni Państwo, europejscy rolnicy przez ostatnie lata są przedstawiani przez Komisję Europejską jako problem. Działania i wypowiedzi Komisji Europejskiej wskazują na to, że to rolnicy są najbardziej niechcianą grupą społeczną wewnątrz Unii i omawiany dialog nie, nie zmieni tego wrażenia wyrobionego przez ostatnie kilka lat. W ciągu dekady w Europie przestało istnieć trzy miliony gospodarstw rolnych. Średni wiek rolnika to pięćdziesiąt siedem lat i mimo to Komisja Europejska realizuje politykę radykalnego zwiększenia kosztów produkcji rolnej wewnątrz Unii Europejskiej, jednocześnie ułatwiając import produktów rolnych z państw trzecich. Według niektórych analiz wartość importu produktów rolnych do Unii wzrośnie o trzy, a nawet cztery miliardy euro w ciągu najbliższych ośmiu lat. I szanowna pani, rolnictwo to nie jest równość płci. Rolnictwo to bezpieczeństwo żywnościowe Europejczyków, rolnictwo to konkurencyjna produkcja i proszę nie sprowadzać tej strategicznej gałęzi europejskiej gospodarki do roli absurdu. Mam kilka pytań, choć nie spodziewam się odpowiedzi, sądząc po tak niskim zainteresowaniu ze strony państwu, pa, pa, państwa i pań europosłów. Dlaczego Komisja Europejska buduje wizerunek europejskiego rolnictwa jako problemu dla Unii Europejskiej? Dlaczego Komisja Europejska chce zniszczyć bezpieczeństwo żywnościowe Europejczyków? Co Komisja Europejska chce osiągnąć poprzez podwyższanie kosztów produkcji żywności w Europie i ułatwianiu importu żywności spoza Unii? I jak ograniczanie europejskiej produkcji i liberalizacja importu z Ukrainy i państw Mercosur do Unii ma się do promowania krótkich łańcuchów dostaw żywności?
Dear colleague, your time is over. Thank you very much for your speech. Thank you for your speech, dear colleague.
Europejski Zielony Ład powinien zostać wyrzucony do kosza.